Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Życie Świadome. Tym razem chciałbym zaprosić Was wszystkich do badania, do sprawdzenia czegoś wewnątrz siebie. Chciałbym, aby ten odcinek był jak najbardziej praktycznym ćwiczeniem, czasem, który poświęcimy na to, żeby sprawdzić coś rzetelnie w swoim bieżącym doświadczeniu. Chciałbym więc, żebyśmy na czas tej medytacji wspólnej nie chwytali się za wszelką cenę znaczeń poszczególnych słów, żebyśmy nie starali się konceptualizować lub teoretyzować tego, co jest tutaj mówione, a raczej potwierdzać lub nie potwierdzać tego ze swoim doświadczeniem. Sprawdzać zwyczajnie, czy to jest prawdziwe, czy nie, czy to jest ci po drodze, czy nie, czy jest to obecne w twoim doświadczeniu, czy też być może kompletnie inaczej to widzisz. Bo chyba tylko to ma sens. Jeżeli chcemy zbudować w sobie poczucie pewności, stabilności, jeżeli chcemy dokopać się do tego miejsca, które pozbawione jest dywagacji, rozterk, wątpliwości, to sami musimy być pewni tego, jak widzimy nasze doświadczenie, czym ono dla nas jest. Jeśli chcemy odkryć naszą prawdziwą naturę, to sami musimy do niej dojść. Sami musimy ją rozpoznać w sobie. To nie może być wiedza zapamiętana, przyjęta z zewnątrz, powielona. To musi być coś, co narodzi się w sercu, co zostanie dostrzeżone w głębi naszego doświadczenia, co sami będziemy mogli potwierdzić jako prawdę, jako coś, co rzeczywiście ma miejsce. Tak więc zapraszam Was wszystkich do tego, żeby podejść do tego badania w skupieniu, nie rozpraszać się teraz dodatkowymi sprawami, a poświęcić się w pełni temu, żeby oddać się kontemplacji bieżącego doświadczenia, takim jakie ono jest.
Nie będziemy tutaj wywoływać jakichś specjalnych stanów. Nie będziemy też dążyć do osiągnięcia jakiegoś konkretnego wglądu. Nie będziemy próbowali wyzbyć się uczuć albo myśli. W ogóle nie będziemy chcieli kontrolować naszego doświadczenia. Inaczej mówiąc, pozwolimy sobie na chwilę bez przemocy, bez ucisku, bez wywierania presji na tym, co jest teraz doświadczane. A w zamian za to pozwolimy sobie spojrzeć na to doświadczenie łagodnym okiem. Okiem, które jest otwarte na nowe możliwości, na nowe perspektywy, na inne sposoby postrzegania. Spojrzymy teraz na nasze doświadczenie nie z poziomu ocen, interpretacji i założeń, ale z poziomu czystej świadomości, prostego przyjęcia bieżącego doświadczenia takim, jakim ono jest. Z pewnością każdy z Was może w tej chwili powiedzieć o swoim doświadczeniu, że ono jest po prostu. Niezależnie od tego, co jest chwilową zawartością tego doświadczenia. Niezależnie od tego, jakie myśli aktualnie zaprzątają Twoją głowę i bez względu na to, jak silne czy też jak intensywne są uczucia, które przepływają przez Twoje ciało, to z pewnością jesteś w stanie stwierdzić, że istnieje coś, co daje możliwość tym wszystkim myślom i uczuciom pojawiać się. Co to takiego? Ten stały, niezmienny element doświadczenia, który po prostu jest. Czy jest to coś odległego od ciebie? Coś, do czego nie masz teraz dostępu? Czy być może wręcz przeciwnie? Jest znajomy, nieodłączny i bardzo pospolity, powszechny.
Nie odpowiadaj na to pytanie intelektualnie z głowy. Nie chodzi tutaj o podanie prawidłowej odpowiedzi pod tytułem świadomość, jaźń, absolut. Nie chodzi tutaj nam o nazwanie tej stałości, a raczej odnalezienie się w niej. Dostrzeżenie, że już nią jesteś teraz. Dostrzeżenie wyraźnie w swoim doświadczeniu, że ta stałość, jakkolwiek ją nazwiemy, jest zawsze obecna w naszym doświadczeniu i że to my nią jesteśmy w swej esencji. Tylko tyle i aż tyle. Dostrzeżenie, że jesteś tym, co jest wieczne, z równoczesnym przyjęciem i nieodpychaniem tego, co jest chwilowe w tobie. Tak często staramy się odnaleźć ukojenie i poczucie pokoju w naszym doświadczeniu zewnętrznym. Co mam na myśli, mówiąc doświadczenie zewnętrzne, to w naszych myślach, uczuciach, doznaniach cielesnych, percepcjach, czy też relacjach, które nawiązujemy z ludźmi. Wydaje nam się, że to właśnie tam znajdziemy szczęście, którego pragniemy. Czy to jednak jest prawda? Czy to jest możliwe, by coś, co z natury jest przemijalne, tymczasowe, chwilowe, mogło przynieść trwałe, niezachwiane poczucie szczęścia i pokoju? Na jedną krótką chwilę zostaw cały świat. Dosłownie na moment. Pozwól sobie niczego nie chcieć od tego świata. Pozwól sobie też nie wymagać od siebie za wiele. Nie oczekiwać, że powinno być inaczej. Nie mieć nadziei na to, że będzie lepiej. Na jedną krótką chwilę pozwól sobie odpocząć w tym, co jest teraz.
I nie wybiegać myślami do tego, co było, albo tego, co dopiero miałoby się stać. Po prostu opadnij, skontaktuj się z oddechem. Obserwuj w przyzwoleniu wszystko, co odwiedza Twoje doświadczenie, bez opierania się czemukolwiek, bez poganiania myśli, bez wypierania uczuć, bez przywiązywania się do określonych wizerunków lub obrazów, bez stwarzania nowości. Zawróć i pozostań w miejscu pełnego przyzwolenia i otwarcia. W miejscu, któremu niczego nie brakuje. W miejscu, które czuje się spełnione już teraz i nie nosi w sobie sensu niekompletności, dlatego że swoje spełnienie i swoje poczucie pełności wyprowadza z wewnątrz. Odpocznij teraz w źródle swojego doświadczenia. Nie w tym, co jest w tym doświadczeniu chwilowo namalowane, lecz w tym, co to doświadczenie gości. Odpocznij w prostym poczuciu bycia, świadomości istnienia, która nie musi walczyć o to, co aktualnie jest w doświadczeniu, która nie musi wywierać presji na niczym. Świadomość tego, że jesteś, to wystarczy. Tylko tyle.
Kiedy Twoje okoliczności wydają się przytłaczające, kiedy ciąży to, co jest widziane, słyszane na zewnątrz, pamiętaj, że zawsze możesz zawrócić do tego miejsca prostego bycia, otwartości, przyjęcia, zgodzenia się. To nie sprawia, że trudne okoliczności znikną jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale pozwala to nawiązać z nimi zupełnie inną relację. Świadomie dostrzegając to, co w nas bolesne i godząc się na przeżywanie bólu, bardzo klarownie pokazujemy sobie bowiem to, co nam już nie służy, co chcielibyśmy zmienić, co chcielibyśmy uzdrowić albo przekroczyć. Nie chodzi więc o to, aby w tym bólu trwać w nieskończoność, ale żeby wysłuchać z ciekawością tego, co ten ból przynosi, o czym komunikuje, co chce nam powiedzieć. Kiedy przyjmiemy tę informację i nie będziemy się jej opierać, wtedy zaczyna się już prosta droga ku wyzdrowieniu. Przestaje być czymś uciążliwym, przestaje być czymś, czemu się opieramy, przestaje rodzić niechęć, a wręcz przeciwnie, rozbudza entuzjazm do tego, aby stanąć za sobą, aby załagodzić ten ból, aby zaopiekować się ranami, które wyrządził nam kiedyś świat lub inni ludzie. Opiekując się tym, co w nas niewygodne, co trudne, pokazujemy sobie samym, że zależy nam na życiu, że chce nam się żyć, wzrastać, że chcemy przekraczać własne słabości, że chcemy otwierać się na innych ludzi, że chcemy wybaczyć sobie i innym.
Jakkolwiek kręta lub nieprzewidywalna może być Twoja dalsza droga, pamiętaj, że zawsze możesz oddać się swej esencji. Zawsze możesz zawrócić do domu, do miejsca pokoju, w którym odpoczywasz, w którym nabierasz sił i regeneracji, do miejsca, które cię zasila, po to, by za chwilę znowu stanąć ku nowym wyzwaniom, ku zmierzeniu się z tym, co zsyła życie. Możesz sobie podarowywać ten czas tylko dla ciebie, tylko dla siebie, będąc w sobie. Tak często, jak tego potrzebujesz. Życie to nie wyścig. Często wolniej znaczy szybciej. Często wolniej znaczy dokładniej, autentyczniej, bliżej prawdy. Jeśli podobało Ci się to nagranie i czujesz, że wzbogaciło Twoje życie, proszę Cię o polubienie, skomentowanie lub udostępnienie go. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Takie małe działania to naprawdę wielka pomoc. Dzięki nim wesprzesz mnie i pomożesz podobnym treściom trafić do szerszego grona odbiorców. Dziękuję i do usłyszenia.